A teraz, świeżak, patrz uważnie, pokażę Ci, jak trenować pod neck holda, czyli zwis na samej szyi, niczym tybetański mnich na tafli wiadomo jakiego jeziora. Na początek naucz się spinać dosłownie każdą część swojego ciała, mięśnie muszą ze sobą współpracować i połączyć się w jedną całość. Kolejnym krokiem jest poprawne włożenie drążka głęboko pod szyję na niskim drążku, opierając się nogami o podłoże. Na samej brodzie nie będzie to możliwe do wykonania. Podciągnij się teraz pod chwytem i zrób jak najgłębsze wejście szyją na drążek, cały czas trzymając się rękami i powoli przyzwyczajaj mięśnie karku i szyi do dźwigania całej masy ciała. Następnie staraj się powoli puszczać jedną rękę lub przechodzić na palce, zmuszając mięśnie do trzymania większego ciężaru. Jak już poczujesz się pewnie, zostań sobie na dwóch palcach lub powoli zacznij puszczać ręce. Jest to bolesny element na początek, ale pamiętaj, że ból jest chwilowy, a chwała wieczna. A jeśli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić serduszka i obserwuj po więcej.